30 lat pracy i 2100 zł.
Dużo. No śmiech na sali za tyle lat.
Proszę pana, z opiekuńczym, z opiekuńczym.
I jak pani sobie radzi? Wystarcza pani na wszystko?
No wie pan, przy pomocy rodziny.
Czy musi ktoś pomagać?
No na pewnie.
Sama pani by nie dała rady, żeby wszystko opłacić.
No pewnie, że tak.
Na co najwięcej idzie? Tak,
No, na wszystko po kolei.
pani w bloku czy jeden?
Na leki, na...
Miał być darmowe.
I...
Sam czy nie ma?
<laughs> Za śmiech.
Tak, tak samo.
Wszystko jest, wie pan,
W bloku pani mieszka czy jednorodziny?
w jednorodzinnym.
Babciowe mają wprowadzić 800 plus, 13, 14, dobre to pani na przykład?
Widzi pan?
Widzę. No to leki, takie lekarz musi to wszystko kosztować.
No. Tak, to dużo kosztują. Dużo.
Na NFZ się da dostać do lekarza czy nic? Czy prywatnie trzeba?
I to po znajomości.
Po znajomości. Jak są znajomi.
A pani jak się żyje teraz? Chce pani się powiedzieć?
Dziękuję. Ja nie, ja nie pracuję, ja jestem na zasłużonej emeryturze, ale dobrze.
Pani pracuje jeszcze, tak? Nie, pani... A, pani teraz pytam, finansowo i tak dalej, do internetu nagrywam. Czy jest ciężko, czy lekko, jak się żyje?
Średnio.
Średnio. Ile tej emeryturki u pani?
Słucham?
Ile tej emerytury u pani?
<laughs> 30 lat pracy.
Na emeryturze, jak to wygląda? Ile tej emerytury, ile lat pracy było? Więcej by się przydało?
Nie, no, ponad 40 lat pracy, nie. Emeryturę mam dobrą, wystarcza mi na wszystko.
I pani nie narzeka.
Ja nie narzekam. <laughs>
Ale tu, bo większość osób to ma poniżej dwóch, jak nagrywam. Dwa, no 2,5, bardzo małe te emerytury.
Nie. Tak jak mówię, wystarcza na wszystko, na normalne życie.
To może taki inny temat. Czy odczuł pan drożyznę może w ten sposób? W Polsce.
No oczywiście, proszę pana, no bo taki serek 10 deko, 10 deko, czy to w markecie, ta no ze suszonymi pomidorami, ziołami, tam z takimi, 10 deko tego jest i kosztuje 3-4 złote prawie, 3,80.
Ser biały taki pan mówi, prosty, tak? No ile to kosztuje? Czy to jest tak, no, pan w minutę zje, tak?
No to jest na bułkę. No, jak kajzerkę się kupi, za pół się pokroi, masełka trochę i
No na przykład kajzerka, że kosztuje złotówka jakaś taka jest najmniejsza.
no to jest jedna bułka to jest 5 zł śniadanie.
No tak, śniadanie 5 złotych, a to trzeba do tej bułki, tak?
No to mówię, ten serek jeden.
Serek jeden.
No i to wszystko. No.
Na jedną bułką pan się naje, no to pasowałoby dwie, trzy te bułki, tak? Czy coś napić się jeszcze kawę jakąś, czy...
Albo zjeść no to kawę to inkę pije.
No wiadomo, to jest co inne.
No to jest tanio.
No gdzie obiad, gdzie wszystko, gdzie kolacja, gdzie...
No i obiad, no to tak, no to jak się zrobi rano takie byle jakie śniadanko, no to na obiad się coś zupinę ugotuje jakoś, bo jeszcze mam, proszę pana, inne choroby, także muszę dietę trzymać.
No wiem, rozumiem.
No i takie życie jest, no.
Taniało coś ostatnio w sklepie, jak pan chodzi?
W życiu.
W życiu. Musi pan szukać promocji, rabatów, jak nie pan chodzi po jakichś supermarketach, czy jak najtaniej było?
No. No tak się chodzi, no to gdzie tego, no to się kombinuje jak się może, nie?
Da się na czymś oszczędzać teraz, jak to...
Nie.
Na prądzie można, no, przy zgaszonym świetle żyć, wody mniej przymyć, czy no nie.
No to trzeba kupić żarówkę 40, a teraz będzie jeszcze ciemniej już od października, już będzie godzina, już o 6 będzie żarówka, no i posiedzieć se do 8, no to czy...
No bo tak, no bo teraz jeszcze było lato. No tak. A gdzie opał jakiś węgiel, jakby trzeba było kupić, jak to...
Nie, no ja w bloku mieszkam.
No to znowu gaz, tak?
No to gaz, światło, no i żarówkę, no to
Znowu, ale też koszta, tak?